Monday morning here in uh, Rovaniemi, we are ready for boarding.
Poniedziałkowy poranek.
You see on, on our back the airplane that will take us to Russia.
Jesteśmy na lotnisku w Rovaniemi. Na pokładzie samolotu, którym dotrzemy do Niżnego Tagiłu, znajdzie się sześć reprezentacji.
We are really happy. Six teams are with us. Welcome to Nizhny Tagil and see you soon.
The journey was fine. It uh, was really nice to fly directly from Rovaniemi here without uh, stopping in, in uh, Moskva, because usually we fly in the night and then we have to wait until the morning to get the next flight.
Podróż minęła dobrze. Fajnie było przylecieć tu bezpośrednio, bez długiej przesiadki w Moskwie. Dziś podróż była szybka, zazwyczaj trwa dużo dłużej.
So it was a really short trip.
Za nami już także kontrola dokumentów.
So far everything has gone fine.
Jesteśmy w Rosji, także jak na razie wszystko jest w porządku.
Um, everybody had the, the documents they needed, so, so everything is good.